My witamy Państwa po przerwie. Mam nadzieję, że zdjęcia będą się tutaj pojawiały na naszym ekranie. A ja jeszcze zapytam Kasię, no właśnie, co jeszcze można powiedzieć o Majorce? Co jeszcze można powiedzieć na temat Majorki? Bo tutaj nasza dzisiaj wizażystka Marietta jeszcze na Majorce nie była, dlatego mówiła, że będzie podsłuchiwać, przysłuchiwać się naszej rozmowie, jak moglibyśmy przekonać osoby, które na Majorce jeszcze nie były, do tego, żeby właśnie wybrały się na tę wyspę. O, kolejne zdjęcie mamy.
Tak, to jest zdjęcie z cyklu właśnie Flower Power in Mallorca, <laughs> ja tak to nazwałam, to jest ten mój cykl zdjęć poświęconych właśnie kwiatom, które zakwitały wiosną. No co mogę powiedzieć o Majorce? Na pewno zachęcam do zwiedzania Majorki nie w sezonie, do zobaczenia tej przepięknej wiosny. Ja myślę, że też jesień jest równie wspaniała. Zima, z tego co opisywała George Sand w książce, wtedy bardzo dużo pada. Na pewno jest to piękno tej wyspy, natomiast można zobaczyć, ale jest dużo tych opadów, więc myślę, że jesień albo wiosna będą lepszymi porami roku.
Tu przepiękne zdjęcie.
Tak, no tutaj było mnóstwo tych kwiatów i co ciekawe, ja akurat, może to jest dziwne, bo jestem kobietą, ale jakoś kwiaty nigdy mnie nie interesowały za bardzo. I to był mój pierwszy raz, kiedy ja tak naprawdę zaczęłam obserwować roślinność, kwiaty i je fotografować, ale wymagało to no niestety leżenia na ziemi z aparatem, no bo te wszystkie <laughs> kwiaty, kaktusy, wszystko nisko rośnie, także faktycznie przez parę dni tak naprawdę.
No, niesamowite kolory po prostu.
Dokładnie, dokładnie. I tak wygląda właśnie cała wiosna wyspą, cała wyspa wiosną i na koniec jakby też tej wiosny na wyspie obchodzi się Wielkie Święto Kwiatów. Także.
Czyli z pewnością robi to faktycznie fenomenalne wrażenie, jak się pojawiamy. Tych kwiatów myślisz, że jest jeszcze więcej niż u nas wiosną w Polsce? Z pewnością są one zupełnie inne, prawda?
Znaczy w ogóle co jest ciekawe, ja mówię tak jak wcześniej jakby nigdy kwiatki mnie nie interesowały, to ja w Polsce też do końca jakby ich nie zauważałam, a tutaj się nastawiłam jakby na robienie zdjęć tych kwiatów, także ja faktycznie po prostu szłam i ja co 5 minut widziałam jakiś okaz niesamowity, który chciałam sfotografować. Moje dzieci się już śmiały, bo po prostu co 5 minut ja właściwie kładłam się na ziemię i robiłam zdjęcia tej roślinności i moje dzieci już, pamiętam, że przez pierwsze 4 dni już nie mogły znieść, że mama ciągle leży na ziemi i robi te zdjęcia, ale potem po 4 dniach mój synek sam wziął do ręki aparat i zaczął też robić zdjęcia tych kwiatów. I no wyszło jak wyszły, ale <laughs>
Czyli złapały bakcyla po mamie. A tutaj jakie zdjęcie?
tak, no to jest akurat północ Majorki, ponieważ na Majorce najlepiej w ogóle wypożyczyć samochód, żeby sobie swobodnie podróżować po wyspie. I warto kilka takich fajnych podróży w różne rejony Majorki odbyć. To jest podróż na północ Majorki, gdzie jest kilka takich urokliwych miast ze średniowiecznymi murami, twierdzami.
I portami oczywiście. I to jest jedno z tych miasteczek. Także warto, tak jak już mówię o tych trasach na Majorce, warto też sobie objechać zachodnie wybrzeże. Jest zupełnie inne niż ta północ, ponieważ na zachodnim wybrzeżu z kolei się jedzie takim pasmem gór schodzących do morza i są piękne te takie strome zbocza i też urokliwe miasteczka. Co ciekawe, jest też dosyć ciekawy jest wschód wyspy, ponieważ tam się znajduje mnóstwo jaskiń. Jaskinie pełne stalaktytów, stalagmitów i w jednej z tych jaskiń jest największe na świecie podziemne jezioro. Ono się znajduje 30 metrów pod ziemią. I podróżując po tej jaskini jakby, nad tym jeziorem wszyscy turyści podróżujący mogą sobie usiąść i tam o pełnych godzinach jest taki pokaz świateł, gasną światła, jest pokaz świateł i koncerty muzyki poważnej. I to jest naprawdę niesamowite przeżycie, bo to jest kilkadziesiąt właśnie metrów pod ziemią i piękne światła i właściwie po tym jeziorze muzycy grający na tych instrumentach są na łódkach, płyną na łódkach.
Mhm. O której to jest godzinie?
Także
Czy to właśnie takie nocne godziny już troszeczkę?
to nie, to jest w ciągu dnia, chyba bodajże co 2 godziny, czy o każdej pełnej godzinie, także bez problemu można trafić na ten koncert, ale naprawdę niesamowite wrażenie. I to jest, doczytałam gdzieś, że największe takie podziemne jezioro na świecie.
Mhm. Bardzo fajnie, czyli byliście tam, jezioro odhaczone, zaliczone razem z koncertem. A co tutaj możemy podziwiać na tej fotografii?
To jest bardzo fajne miasteczko, znajdujące się też na północy Majorki, Pollenca, która słynie z ceramiki.
Mhm.
Słynna właśnie ceramika z tego regionu i no co jest fajne, jest tam mnóstwo takich małych sklepików z tymi naczyniami przepięknymi, glinianymi, ręcznie malowanymi, także no super, naprawdę, naprawdę bardzo urokliwe miasteczko i można się obkupić w różne <laughs> ceramiczne.
Czyli miejsce, które koniecznie trzeba zobaczyć. Mówiłaś o tym, że wybrałaś się na Majorkę również z dziećmi.
Dokładnie.
Zazwyczaj przecież podróżujesz właśnie z dziećmi.
Mhm.
A co im najbardziej się spodobało na wyspie?
Hmm. To znaczy, no jakby wszędzie ze mną, tutaj też Pollenca akurat, też dokładnie to urokliwe miasteczko. Dzieci wszędzie ze mną podróżowały po tej wyspie i no podróżując z dziećmi, tak naprawdę dla dzieci zawsze najfajniejsze są te kąpiele w morzu. Tutaj, na tym wyjeździe, no niestety nie było to możliwe.
Mhm.
Żadnego basenu, żadnego morza, no bo jakby to nie ta pora roku.
Oczywiście.
No także oni właściwie cały czas byli ze mną, podróżowali.
No i w ten sposób musieli spędzać ten czas. Ale bardzo im się podobały te podróże.
Mhm.
Wiele, wiele dni jeździliśmy po wyspie samochodem, objechaliśmy całą wyspę, a w te jeszcze takie wolne dni, kiedy nie jeździliśmy po wyspie, bardzo dużo sobie spacerowaliśmy wzdłuż morza tymi pustymi plażami, na których nie było turystów. To było też bardzo fajne.
Mhm. Dobrze, wobec tego teraz naszych telewidzów zapraszamy na, moi drodzy, króciutką przerwę. Już po tej przerwie dalsza część naszej rozmowy z Kasią Piwecką. Naprawdę warto zostać z nami. Do zobaczenia.